W wieku 11 lat pracował w śląskich kopalniach. Kilka lat później stawał pierwsze kroki w marynarce austro-węgierskiej. Zdobyte tam doświadczenie pozwoliło mu zostać pierwszym w Polsce wojskowym instruktorem nurkowym. Jako działacz patriotyczny rozstrzelany został przez Niemców w Piaśnicy. Dziś bosman Ignacy Sieja po wielu latach zapomnienia pośmiertnie uhonorowany został awansem oficerskim.
Polska marynarka wojenna niedługo obchodzić będzie 102. urodziny. Jej początki nie były łatwe, kadr szukać trzeba było wśród polskich marynarzy byłych marynarek państw zaborczych. Przed I wojną światową służba w marynarce była bowiem najpewniejszym sposobem na uniknięcie walki przeciwko wcielonym do obcych armii rodakom. Takim marynarzem był też Ignacy Sieja, jedyny doświadczony nurek, który zgłosił się do wojska odrodzonej Rzeczypospolitej.
Był jedynym kwalifikowanym nurkiem, instruktorem nurkowania i to on rozpoczął jak gdyby pierwsze kursy, pierwsze wdrażanie młodych polskich marynarzy w tajniki prac podwodnych, tajniki nurków marynarki wojennej. Można powiedzieć, że był takim ojcem nurkowania, jeśli chodzi o marynarkę wojenną odrodzonej Rzeczypospolitej.
Za życia niedoceniony nie doczekał nawet awansu czy orderu za swoje zasługi. Zostawił jednak Sieja po sobie własnoręcznie spisany życiorys, z którego możemy zaczerpnąć wiele informacji. Jedną z pierwszych i większych akcji nurkowych przeprowadzonych przez niego i jego uczniów było usuwanie z dna Niemna mostów wysadzonych w czasie wojen światowej i bolszewickiej. Zasługi uhonorowane zostały teraz, po latach, awansem bosmana Siei do stopnia porucznika.
Akt nadania dla wielkiego bohatera, który uczestniczył w wojnie bolszewickiej w 1920 roku. Pierwszy instruktor płetwonurków, bardzo duże, ogromne zasługi. No i w 1939 stracony w lasach piaśnickich.
Dyplom oficerski przekazany został na ręce wnuczki Ignacego Siei.
Jestem dumna z niego i zawsze będę miło wspominała Państwa, że naprawdę tyle zrobiliście dla mojego dziadka. Po tylu latach się udało wreszcie go jakoś wyróżnić. Dziękuję.
Po uroczystości zorganizowane zostało seminarium naukowe poświęcone postaci Ignacego Siei, a także dziejom marynarki wojennej w Polsce.